Bądźmy szczerzy, cztery lata czekania na drugi sezon to zdecydowanie za długi okres, jak na markę, która swój fenomen rozpoczęła z dnia na dzień. Moje emocje odnośnie Tytanów już dosyć dawno opadły, dlatego też kolejne przygody Erena i spółki oglądałem z większym dystansem. I wiecie co? Przejechałem się na tym uniwersum. Oślepiony fenomenem pierwszego sezonu nie dostrzegłem wielu jego wad. Na całe szczęście drugi sezon otworzył mi oczy. Bohaterowie, och Boże, jak mi się oni nie podobają. Bez wyjątku, nie ma postaci, która zaskarbiła sobie moją sympatię. Kontynuacja skupiła się raczej na garstce drugoplanowych osób, zwalniając tempo aż do siódmego odcinka. Ja wiem, że trafiliśmy po prostu na nudniejszy moment mangowego oryginału, więc studio Wit dwoiło i troiło się, by wszystko przynajmniej ładnie wyglądało i brzmiało. Chwała im za to, bo gdyby nie efekty wizualne, Tytani byliby bardzo przeciętnymi przedstawicielami swojego gatunku. Druga część sezonu przyspieszyła i nadała produkcji dużo lepszego wydźwięku, jednak masa bullshitowych scen, decyzji, sytuacji to nie jest to, czego oczekiwałem. Ciężko pominąć też ruch studia Wit, by wydać dwunastoodcinkowy sezon, a potem szybciutko zapowiedzieć kolejny na dwa tysiące osiemnasty. Dojenie zielonych papierków z cyca dorodnej marki potwierdzone. Ach, niedobrze, w złym kierunku to wszystko zmierza. Wśród moich znajomych słowo rozczarowany wypowiada praktycznie każdy na samym początku wypowiadania się o nowych Tytanach. Fakt, uczucie niedosytu pozostało, nawet pomimo poznania wielu odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Gdyby przerwa nie była tak długa, poznawanie nowych faktów o tajemnicach świata nabrałoby dużo większych emocji. Boję się o trzeci sezon, wszak kolejne rozdziały mangi nie są tak emocjonujące, to i moje oczekiwania są małe. Jednak czekam i na pewno obejrzę. To dalej bardzo dobre kino akcji, jednak nic poza tym. Za Berserka zabrało się niestety studio z niskim budżetem. Zwiastun kiepskiej komputerowej grafiki widzieliśmy już w P V C, która zapowiadała wersję z dwa tysiące szesnastego roku. Tamta była okropna. Miała dobrą, lecz źle dostosowaną do akcji muzykę, tragiczną pracę kamery, no i właśnie C G I, drętwe i mało płynne. Czy coś poprawiło się w kontynuacji z tego roku? Jak najbardziej. I wiecie co? Oglądało się to już dużo lepiej. Fakt faktem, oprawa graficzna dalej wygląda tragicznie, jednak praca kamery oraz dobrze dobrana, naprawdę świetna muzyka poprawiły doznania z śledzenia kolejnych przygód rzeźnika Gutsa. Być może akcja, która zdecydowanie poprawiła się w tym sezonie, pomogła, ponieważ praktycznie w każdym odcinku działo się naprawdę dużo. Nie pasowały mi tylko wstawki komediowe, zbyt często wałkowane. Mam wrażenie, że w produkcji przesiąkniętej posoką humor nie do końca jest na miejscu. No i wróżki także nie do końca pasują, ale to jeszcze idzie przełknąć.
Jeżeli ktoś obejrzał Berserka dwa tysiące szesnaście i nie przeszkadzało mu wykonanie tej produkcji, z drugim sezonem będzie mu już dużo lepiej i przyjemniej. A fabuła? To dalej absurdalne anime z masą przemocy i bullshitu. Dopóki jednak akcja będzie na wysokim poziomie, dziwne zawirowania fabularne nie będą mi przeszkadzały, na tyle by przygody Gutsa porzucić. Trzeci sezon nie został dosłownie zapowiedziany, jednak gęba nie zwinęła żagli. Na końcu dwunastego odcinka zobaczyć możemy napis, który sugeruje stworzenie kontynuacji w niedalekiej, bądź może jednak dalekiej przyszłości. Szkoda, że manga co kilka rozdziałów zostaje wstrzymywana i tak na kolejne czekać musimy do zimy. Nie ma już chyba co psioczyć na animowaną wersję Berserka. Daleko jej do ideału, jednak twórcy mimo małego budżetu dwoili i troili się, by z tego gówna wylęgła się chociaż jakaś dorodna mucha. Trzeba to więc docenić i pogodzić się z obecnym faktem. Być może lepsze czasy dla Gutsa jeszcze kiedyś nadejdą.